Cześć, tu Asia z On Table. Przed Wami gra Glory: A Game of Knights. Za chwilę zapoznam Was z jej zasadami. Rozgrywka w tę grę toczy się na głównej planszy, gdzie wysyłamy swoich pomocników w postaci pionków po różne zasoby takie jak siła, wiara, pomocników czy pieniądze. W zależności od liczby grających na planszy mamy różne pola, na których możemy rozstawiać różne ilości naszych wysłanników. Przy rozgrywce dwuosobowej część pól zakrywamy, są to pola dedykowane dla rozgrywki na trzech i czterech graczy. Dostępne są więc pola z jednym bądź dwoma miejscami dla gracza i tutaj kolejność ma duże znaczenie, bowiem tylko jeden lub dwójka graczy zajmie te pola, blokując je innym grającym. Inne pola nie mają jednak takich ograniczeń, co oznacza, że możemy wystawiać dowolną liczbę swoich pionków i tym samym pozyskiwać większą liczbę surowców. Podczas gry będziemy korzystać także z dwustronnej planszy turniejów. W zależności od wybranego wariantu rozgrywki na tej planszy oznaczamy swoimi herbami wyniki pojedynków pomiędzy graczami lub między graczem i losowym przeciwnikiem z gry. Początkowy układ potyczek na każdy turniej wyznaczać nam będą przeznaczone do tego karty. Każdy gracz otrzymuje także planszetki wybranych do rozgrywki rycerzy i przy nich wraz z rozwojem gry będzie oznaczał postępy swojej postaci. Może na przykład zmieniać mu zbroję, dodawać wsparcie sojuszników albo polepszać jego wierzchowca. Przed rozpoczęciem gry każdy z grających wybiera z losowych dwóch kart rodzaj rycerza, jakim stanie się na czas rozgrywki. Do wyboru jest postać ze standardowymi statystykami lub bohater ukierunkowany na jakiś konkretny styl gry. Kartę wsuwamy pod planszetkę rycerza. Wskazuje ona poziom surowców, jakie gracz będzie dobierał w fazie odświeżenia. W grze pojawia się sporo żetonów, a także kart. Na głównej planszy układamy trzy rodzaje kart w trzech kolumnach. Gracz, który umieści swój pionek w tym polu, może pobrać dowolne dwie karty. W każdej fazie odświeżenia pozostałe na planszy karty sprzątamy i układamy na nowo, dobierając z odpowiedniego stosu. Żetony oznaczają podstawowe wartości stanowiące swoistą walutę w grze, takie jak poziom siły potrzebny do walki, wiarę pomocną podczas pojedynków, czy punkty prestiżu, które liczą się podczas rozstrzygania remisów. Do dyspozycji mamy także żetony relikwii oraz monety.
W górnej części głównej planszy, w wyznaczonych do tego miejscach, układamy żetony sojuszników, jakich każdy gracz może pozyskać podczas rozgrywki. Ustawiając swój pionek na polu obok, może pozyskać bądź kupić wsparcie którejś postaci. Każda dodaje mu swoją unikalną zdolność pomocną podczas gry. Dwie pierwsze postacie są unikatowe i zawsze układamy je, sięgając do talii ze specjalnym znakiem. Pozostałe postacie pojawiają się na planszy losowo w kolejności poziomów od pierwszego do trzeciego. Z boku planszy pojawiają się losowe trzy karty tytułów, za zrealizowanie których podliczamy na koniec rozgrywki widoczne na nich punkty sławy. Dodatkowo każdy z graczy otrzymuje losową kartę tytułu przed rozpoczęciem rozgrywki jako swój cel indywidualny. Ponadto karty takie gracze mogą pozyskać, ustawiając swój pionek w odpowiednim polu na głównej planszy. Z trzech losowych kart wybierają wówczas jedną jako swój sekretny cel. Gracz rozpoczynający układa swój herb na torze kolejności. Drugi z rycerzy otrzymuje dodatkowy punkt chwały, co oznaczane jest na torze zwycięstwa, a także dobiera losową kartę na swoją rękę. A jak wygląda sama rozgrywka? Gra podzielona jest na trzy rundy, każda składająca się z czterech faz. Podczas pierwszej fazy gracze, rozpoczynając od pierwszego, wysyłają swoich wysłanników na główną planszę po potrzebne zasoby. Robią to naprzemiennie poprzez umieszczanie swoich sześciu pionków na głównej planszy w wybranych miejscach. W tym momencie ważne, aby zwrócić uwagę na aktualne wydarzenie. Działa ono na wszystkich graczy tak samo. Obok widzimy także wydarzenie, które nastąpi po nim. Można się więc przygotować. Czasem wydarzenia dają nowe miejsca na ustawianie pionków i skorzystanie z nagród. Kolejnym etapem gry jest faza akcji. To moment, w którym każdy gracz może zagrać trzy karty ze swojej ręki. Ich efekty rozpatrujemy od razu. Karta damy pozwala wzbogacić się o dwie monety. Zagrywając kartę targu i opłacając jej koszt jedną monetą, pozyskamy konkretny żeton relikwii. Trzeci rodzaj to karty wyzwań, które pozwolą nam walczyć z wybranym przeciwnikiem i uzyskać za wygraną konkretną nagrodę. Jak zatem w tej grze odbywa się walka? Jej skrócony przebieg widoczny jest na każdej planszetce gracza i stanowi naszą pomoc. Kiedy pojedynek dotyczy przeciwnika z gry, czy to z zagranej karty, czy z tarczy podczas turnieju, znamy jego poziom siły. Musimy go pokonać, wygrywając dwie z trzech rund, a więc jedną możemy przegrać. Kiedy wygramy dwie rundy po sobie, nie rozgrywamy trzeciej. Podczas walki posługujemy się kośćmi w trzech kolorach. Czarne w ilości wskazującej obecny poziom naszego konia, Białe uzależnione od poziomu naszej zbroi i kości czerwone reprezentujące siłę rycerza. Ich liczba zależy od zdeklarowanej ilości żetonów siły, jakie chcemy wydać na walkę. Po rzucie wybieramy najwyższe wartości z danego koloru i zliczamy liczbę uzyskanych punktów. Kiedy mamy ich zbyt mało, możemy wykorzystać dodatkowe bonusy, takie jak zdolności sojuszników lub płacąc żeton wiary, przerzucić dwie dowolne kości z najsłabszym wynikiem. Kiedy wygramy dwie rundy, a więc uda nam się pokonać przeciwnika, odbieramy nagrodę. W tym przypadku pozyskaliśmy sojusznika. Użyte podczas walki zasoby odkładamy do ogólnej puli. Jeśli podczas walki używamy zdolności sojusznika, odwracamy go na drugą stronę, sygnalizując, że został zużyty. Niektórzy sojusznicy, jak mniszka, działają jednak cały czas. Na kościach pojawiają się różne symbole. Białe i czarne kości posiadają puste ścianki, co oznacza wynik zerowy. Wyrzucenie symbolu gwiazdy brane jest pod uwagę przy czwartym poziomie naszego ekwipunku i pozwala odwrócić tę wartość na najwyższą na danej kości. Faza odświeżenia to sprzątanie planszy. Układamy nowe karty, nowe żetony, zbieramy pionki graczy. W miejsce starego pojawia się nowe wydarzenie, odsłaniamy też kolejne na nową rundę. To moment pobrania przychodów zgodnie ze statystykami rycerzy. Zużyte relikwie czy sojusznicy odświeżają się i są już gotowi do użytku przed zbliżającym się turniejem. Kolejna faza to moment, w którym gracze zapisują się na turniej. To moment strategiczny, w którym decyduje ustawiona kolejność. Gracze układają swoje tarcze w wybranych miejscach. Może to być znany przeciwnik bądź puste pole, w którym za chwilę pojawi się losowa tarcza przeciwnika. Każda walka w turnieju rozpatrywana jest na zasadach, które omówiłam wcześniej. Sięgamy więc po odpowiednią ilość kości, używamy bonusów i staramy się wygrać dwie rundy, aby pokonać przeciwnika. Kiedy natomiast walczą ze sobą przeciwnicy z gry, taka walka rozpatrywana jest automatycznie. Jeśli natomiast mamy remis, na tarczach poza siłą przeciwnika widoczne są także punkty prestiżu, czyli gwiazdy, które są kluczowe przy rozstrzyganiu remisów. Każdy z graczy może je zbierać, jeśli ma odpowiednich sojuszników. Kiedy do pojedynku stają dwaj gracze, To ten słabszy, czyli ten, który przegrałby rundę, musi jako pierwszy zdeklarować, ile ze swoich zasobów użyje siły do tej walki. Pozostała część walki między graczami wygląda analogicznie do zaprezentowanych już zasad walki w tej grze. Wygrywa ten gracz, który w dwóch rundach będzie silniejszy. Zyskuje on siedem punktów sławy, zaś przegrany może pozostawić sobie po jednym zasobie oraz jeśli wygrał chociaż jedną rundę, dodaje trzy punkty sławy na torze zwycięstwa. Ostatnia faza gry stanowi finałowe podliczenie punktów sławy. Rozpatrujemy w niej tytuły, które udało się graczom zrealizować, zarówno te główne przy planszy, jak i indywidualne, które zgromadził podczas rozgrywki. Gracz, który uzyska więcej punktów sławy, wygrywa całą grę. Przykładowy gameplay w Glory A Game of Knights możecie zobaczyć w innym materiale na kanale, a z mojej rozmowy z twórcami tej gry dowiecie się czegoś więcej na temat kampanii. Dziękuję serdecznie za Waszą uwagę, do zobaczenia w następnym materiale.